Mini Smoczek TV. Witaj, smoczku. Otwieramy dzisiaj jajka? Nie, dzisiaj nie otwieramy jajek. O co chodzi? Dzisiaj tylko na nie patrzymy! O, smoczku, to miało być zabawne? <laughs> A nie było? <laughs> Było bardzo zabawne. Przecież wiesz, że zawsze otwieramy jajka. <laughs> Zgadza się. Ale nie spodziewałam się, że powiesz, że nie otwieramy. To nie było śmieszne. No co ty, no co ty? Nie, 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 nie rób tak więcej. A, nie masz poczucia humoru. Otwórzmy lepiej jajka. <laughs> Okej. Ale nie zgadzam się z tym, że nie mam poczucia humoru. Mam, ha, ale lepszy niż ty, ha, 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 ha. <laughs> Chyba raczej nie. Na pewno nie. Nie, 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 nie zgadzam się z tym. Otwórzmy jajka. Okej, dobra, nie chcę się z tobą kłócić, więc zdecydowanie otwórzmy jajka. Ale które najpierw? Mamy jajko koloru niebieskiego, jajko koloru różowego. Jest też czerwone, fioletowe i żółte. Możesz wybrać. Naprawdę mogę? Aha, możesz, pozwalam ci. O, dziękuję, wspaniałomyślny smoczku, mini smoczku. <laughs> A, jednak masz poczucie humoru. No, mówiłam ci, że mam lepszy niż ty? Nie, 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 na pewno nie lepszy niż ja. Więc które jajko otworzymy teraz sobie? Wybieram, wybieram fioletowe jajko. Okej, niech będzie jajko fioletowe. Co tam się może kryć? Zaraz się przekonamy. Okej. Otwieramy je. Co tam jest, co tam jest, co tam jest? Słodycze tutaj są. Coś pewnie jest tam schowanego. Ale co? Nic nie widzę. Pomogę ci. Nic tam nie ma. Nic tam nie ma? To jest niemożliwe. Zaraz. Przesypmy to. Wow! Cukierki nam się rozsypują. Ale coś tutaj widzę jednak. O, co to jest? Coś jeszcze jest tutaj? Więcej nic nie ma. Wow, cukierek gdzieś mi uciekł jeden, ale dobra, nieważne, znajdę go potem. Co to jest? To wygląda jak pędzel do malowania. To musi być pędzel. Pędzel do malowania. To taki dziwny ten pędzel, taki malutki troszkę. Bo to dla takich osób jak ja, takich smoczków. O, zobacz, idealny rozmiar. No jakby to był dla ciebie, to byłby chyba jeszcze nieco mniejszy. Co to za dziwnego rodzaju pędzel jest? Widzę, że on jest z brokatem, przynajmniej tutaj na uchwycie. Fioletowo-brokatowy i w ogóle taki twardy jakiś. Dziwne, bardzo dziwne to jest. Znaleźliśmy pędzel. Dziwne. Może powinniśmy otworzyć kolejne jajko. Może tam będzie jakaś wskazówka co do tego pędzla, co do jego w ogóle nie wiem, przeznaczenia. Masz rację. Otwórzmy kolejne jajko. Okej, dobra. Otwieramy kolejne jajko. Może tym razem... Niech będzie niebieskie. Może być? Pewnie, że może być. Otwórzmy je, otwórzmy szybciutko. Okej, otwieram, otwieram, otwieram. I znowuż widzę mnóstwo cukierków. Ale coś jeszcze tam jest. Tak, tak, masz rację, widzę, tutaj coś jeszcze jest. Ale przesuń swojego noska, bardzo cię proszę, bo nic nie mogę zrobić. Czekaj, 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 przesypiemy sobie słodycze. Wow, tym razem mamy coś większego. Smoczku, zobacz. Wow, już więcej nic nie ma. Czyżby to była jakaś babeczka? <laughs> No wygląda jak taka babeczka, ale jest twarda, szklana. To jest coś innego, to nie jest taka babeczka do jedzenia. Co to jest? Nie wiem. Czekaj, przekręcę, może to się da otworzyć jakoś. O, to się otwiera. Otwieram to, otwieram. Otworzyłam. I co to jest? To pachnie. To pachnie, powąchaj. Przepysznie. Zaraz, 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 zaraz. Mam genialny pomysł. Czyżby ten pędzelek... Tak, służył nam. <gasps> Zaraz, to musi być do ust. Smoczku, chodź tu na chwilę, zobacz. O, jak pięknie! <laughs> Już wiem, o co chodzi. Co to jest? Dlaczego mnie tym wysmarowałaś? <laughs> Smoczku, to jest taki balsam do ust. Taka coś w rodzaju szminki ochronnej. Jak moje usta teraz wyglądają? Wyglądają zdrowiej niż wcześniej. <laughs> Naprawdę? Ładnie pachnie strasznie ta szminka. <laughs> Cieszę się, że Ci się podoba. Ja też sobie wezmę, czekajcie. Super. A, bardzo ładna. Mogę jeszcze raz powąchać? Pewnie, że możesz. Przepysznie. Ja też chcę jeszcze raz. Jak ładnie pachnie, tak delikatnie. Nie wiem, co to za zapach jest, nie umiem określić. Jeszcze raz powącham. Pysznie. Myślisz, że to jak jedzenie pachnie? Nie wiem, co to jest za zapach. To jest tak jakby mieszanina czegoś do jedzenia z jakimiś pięknymi, ślicznie pachnącymi kwiatami. Bardzo ładnie pachnie, ale nie jest to zapach intensywny. Jest to taki bardzo delikatny zapach. Bardzo mi się podoba. Okej, zamknijmy sobie w ogóle tą szminkę, żeby nam nie wywietrzała. A, jest. <laughs> Opakowanie jest świetne, taka babeczka. <laughs> Fajna, naprawdę. Niebiesko-biały kolor. Super! Czyli już mamy teraz odkrytą tajemnicę tego oto pędzelka. To jest pędzelek do ust, smoczku. Ej, nie po języku! Fle, fle, fle. Włosie na języku. Ble. O, przepraszam, niechcący, bo twoje usta, wiesz, one są takie niezbyt, niezbyt duże. I jak to niezbyt duże? Spójrz na mój uśmiech. A to, że masz szeroki uśmiech, to nie znaczy, że twoje usta są olbrzymie. Są takie po mniejszej stronie. Naprawdę?
No, po mniejszej stronie. Okej, jestem chłopakiem, nie muszę mieć wielgachnych. Nikt nie musi mieć wielgachnych, no co ty? Każdy ma jakie ma i tyle. Okej, otwieramy kolejne jajko. I jak myślisz, co tam będzie? Więcej jakichś fajnych niespodzianek. <laughs> Pewnie tak. Które by teraz otworzyć? Może tym razem czerwone. Okej, super pomysł. Lubię kolor czerwony. Wiem, wiem, lubisz też zielony, żółty i fioletowy. Słyszałam to wiele razy. O, brzmisz, jakbyś była zawiedziona, że to ci ciągle powtarzam. <laughs> Nie, nie jestem, ale wszystko już wiem odnośnie twoich ulubionych kolorów. Otwieramy. 1, 2, 3 i... O! A to niespodzianka. Kinder niespodzianka! Proszę bardzo. Myślałam, że będzie tam na przykład kolejna jakaś babeczka albo coś innego, a tutaj jajko. Super! Lubię kinder niespodzianki. Co tam będzie, co tam będzie? Wydaje mi się, że zwierzątko jakieś z Ameryki Południowej, bo ostatnimi czasy takie właśnie zabawki znajdowaliśmy. Zobaczmy sobie do środka tego jajka. O, trochę się nakruszyło czekoladą, ale nie szkodzi, zjemy sobie ją w ogóle później. Obiecujesz? Obiecuję, nie zjem wszystkiego sama, na 100%. Na pewno, bo ja pamiętam, jak mi jakiś czas temu obiecałaś i potem to znikło jakoś. Widziałam taki brązowy ślad na twoim policzku. <gasps> Naprawdę widziałaś? Okej, przyznaję się, zjadłam ostatnio wszystkie jajka sama, przepraszam. To jajko będzie twoje, okej? No dobra, podzielę się z tobą. Naprawdę? Naprawdę? Mimo że wcześniej zjadłam jedno całe wielkie jajko sama? Podzielę się z tobą, ale obiecaj, że już więcej sama nie będziesz zjadała i się będziesz ze mną dzielić. Obiecuję, obiecuję, obiecuję. Naprawdę obiecuję. No, okej, wierzę ci. Otwórzmy teraz to jajko. Dobra. Fiu, smoczek nie jest na mnie zły. Myślałam, że w ogóle się mnie dowie, ale dobra. A, co to za zwierzątko? Jakieś ciapki. Centki chciałaś powiedzieć. A no tak, masz rację, to są centki, nie ciapki. Zobaczcie. Wow, jaki dziki kot piękny z Ameryki Południowej. O, i w Ameryce Północnej też mieszka. Proszę, ale na południu tylko. Waga 36 do 160 kg. Zjada mięso, biega. Jak szybko, wow, 80 km na godzinę. Bardzo, bardzo szybko. A tutaj mamy instrukcje, które pokazują nam, jak zbudować sobie to zwierzątko. Więc krok pierwszy tutaj. W ten sposób. Teraz to jakoś tu. Jeszcze ogon muszę wcisnąć tu gdzieś, jak ja to mam zrobić zaraz. Chyba tak. O, ogonek do góry i wow, żeby tylko trafić teraz dobrze. Jest! Udało się! I można ruszać jego ogonem. Gdy poruszymy ogonem, otwiera paszczę.
I może coś trzymać w buźce. Zobaczcie. A i teraz zamykamy. I proszę, niesie naszą wiadomość. <laughs> A, bardzo fajny jest. Bardzo fajny. Też mi się podoba, ale ubarwienie ma prześliczne. Tak, on takie ma specjalnie, żeby móc się jakoś ukryć przed swoimi ofiarami tak naprawdę. Naprawdę? Aha, on się tak chowa i te centki mu ułatwiają zadanie. Wyobraź sobie, co by było, gdyby był na przykład jaskrawo-różowy. Wtedy od razu wszyscy by go zauważyli i pewnie nie dałby rady niczego upolować. <laughs> Rzeczywiście, albo jak byłby cały, cały na przykład czerwony, albo cały, cały niebieski, albo zaraz, żółty to on jest, tylko w centki. Fioletowy. <laughs> Dokładnie, smoczku. Wyglądałoby to bardzo zabawnie. A, spójrzcie na niego, jaki piękny on jest. Super! Podoba mi się. Postawmy go sobie może z tej strony, tutaj przed tym jajkiem. I otwórzmy kolejne jajko. Mamy tylko dwa jajka do wyboru teraz. Jajko różowe i jajko żółte. Smoczku, możesz wybrać teraz ty. Naprawdę? Dzięki! To ja wybieram jajko różowe. Okej, jajko różowe zatem otworzę. 1, 2, 3, otwieramy je. I mamy tutaj słodycze. Zaraz dowiemy się, co tam się kryje. Powoli przysypuję cukierki. Wow, rozsypuję przy okazji, ale nie szkodzi. A, kolejna babeczka! O tak, zobacz, smoczku. Ciekawa jestem, jaki będzie miała zapach. Jest różowa, więc może będzie miała malinowy zapach. Malinowy, albo będzie miała zapach jak róże różowe. Też możliwe. Z dodatkiem jaśminu może, bo tutaj biały kolor jeszcze widzę. A, zaraz się przekonamy, może po prostu powinnam otworzyć tą szminkę i dać ci powąchać. I powiesz mi, co to za zapach. Okej, uwaga, wącham. Pycha. Pycha, czekaj. Bardzo ładny zapach, ale nie jest on jakiś pyszny. Jak to nie? Maliny! Naprawdę? Nie, kwiaty! Naprawdę? Czujesz kwiaty? Nie, to są maliny. Powąchaj jeszcze raz. Okej, jeszcze raz. Nie kwiaty. O, który z nas ma zły węch? Ho, tylko który z nas ma zły węch? Ja jestem smokiem. Smoki mają bardzo dobry węch. Ja jestem człowiekiem. Ludzie mają bardzo dobry węch. <laughs> Nie wierzę ci. O ja tobie nie wierzę. Okej, powiedzmy, że to pachnie malinowo-kwieciście. O, po sprawie. Dobra, zamykamy to, żeby nie wywietrzała nasza szmineczka. Odkładamy ją tutaj. <laughs> Wygląda przepysznie. Opakowania są świetne. Na pewno sobie je zostawię, gdy szminki się już skończą. Bardzo mi się podobają. Otwieramy teraz kolejne. Ostatnie już! Jajko, zdecydowanie ostatnie. Które to jest, mini smoczku? Jajko żółte! Ach, tak jest! Jajko koloru żółtego. Wow, słyszałam coś jest w środku, jakieś cukierki, czyli mamy szansę na kolejną babeczkę!
Tum, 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 tum. Otwieramy. Jest! Jest, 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 smoczku, zobacz, jest tam babeczka. Uhu, kolejna. Wow, słodycze się rozsypują. Hihi, mamy to! Wow, to jest żółta, a tutaj na dole tak troszeczkę wygląda jak jaskrawy zielony. Bardzo, bardzo się z tą zgadzam. Cóż to może być za zapach? Zgaduj. Więc ja myślę, że zapach będzie cytrynowo-limonkowy. Widzę, do czego zmierzasz. Cytrynowy, ponieważ tutaj widzimy kolor żółty, a cytryny są żółte. Natomiast limonkowy, ponieważ tutaj jest taki bardzo jasny zielony kolor, a limonki są zielone. Zgadłam? Zgadłaś! Skąd wiedziałaś? Jestem mądra. Ja natomiast myślę, że to będzie zapach... Zapach. Już wiem. Czego? Zapach żonkili żółtych, jak na wiosnę. Kto ma rację, kto ma rację? Otwórz, otwórz, przekonamy się. Okej, dobrze. Otwieram. Uuu, jak pięknie wygląda. Jak kogel-mogel. Haha, masz rację. A czy pachnie jak kogel-mogel? Nie, jak cytryna z kogel-mogel. Naprawdę? Czekaj. Jak ładnie pachnie, ale nie jak kogel-mogel. Jak to nie? Jak kogel-mogel z cytryną. Nie. Żonkile. O, jak cudownie pachnie. Niemożliwe. Coś musi być z twoim węchem nie tak. Mówię ci, to pachnie jak cytryna z kogel-mogel. A nie jak limonka? Nie, cytryna. Kogel-mogel. Cytryna i jajko. Okej, dobrze, nie będę się z tą kłóciła. Sprawdzę jeszcze tak na ustach. Nie no, zdecydowanie żonkile, smoczku. Ja nie wiem, o co chodzi. Musimy nasz węch chyba jakoś przetestować. Czy są jakieś testy na węch? Bardzo możliwe, że tak, ale możliwe też, że nie. Myślę, że są. Musimy przetestować nasz węch. Mówię ci, smoki mają bardzo wyczulony węch, bo my żyjemy w dziczy i szukamy pożywienia i Smoczku, naprawdę, jesteś jedynym smokiem, jakiego znam. Nigdy wcześniej nie spotkałam żadnego innego porządnego smoka. I ty, mój drogi, mieszkasz w jaskini, która jest całkiem przytulna. I jeśli chodzi o jedzenie, to wiesz, trole ci przynoszą dużo jedzenia bardzo często i nie musisz sam chodzić po lesie i szukać czegokolwiek. No, <laughs> ja mówię o moich przodkach. Nigdy nie spotkałeś swoich przodków. Okej, masz mnie, ale my mamy bardzo wyczulony węch. Okej, pozwól, że się z tobą, może nie zgodzę, ale nie będę kłóciła. Musimy przetestować nasz węch i zobaczyć, kto ma rację. Zapytajmy kogoś innego, okej? Okej. Mam pomysł. Idziemy znaleźć kucyki z My Little Pony. One nam powiedzą, kto ma rację. Okej, nie ma sprawy. Dobra, to my się, moi drodzy, żegnamy. Pa, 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 pa. Subskrybujcie Mini Smoczek TV, a ja idę ze Smoczkiem dowiedzieć się, kto ma lepszy węch i kto ma rację. No, do zobaczyska. Do zobaczenia. Na pewno ja mam lepszy węch. Pa, pa!